Dnia szóstego zostały nadane mrożące krew w żyłach komunikaty. W przygranicznych obozach wojsko zaczęło strzelać do zdrowych ludzi. Dźwięk wystrzałów przyciągnął zarażonych, co spowodowało jeszcze większą panikę. Żołnierze zaczęli się stamtąd wynosić, zostawiając za sobą ogromne stosy ciał niewinnych cywilów. Noc w moim aucie była spokojna. Budzik zadzwonił punktualnie o ósmej rano. Odpaliłem samochód i od razu usłyszałem dźwięk pękających kości. Omyłkowo przejechałem po zombiakach, które wczoraj załatwiłem. Na dodatek dwa zombiaki mnie przywitały od razu po wyjściu z auta. Te dwa obrzydliwe wydarzenia sprawiły, że moje burrito już nie smakowało tak dobrze. Po śniadaniu ruszyłem do pobliskiego sklepu zobaczyć, czy na pewno zabrałem wszystkie narzędzia i materiały. Okazało się, że jeszcze w tym sklepie mogłem wypakować moje plecaki do pełna. Szybkie uzupełnienie zapasów wody i ruszyłem dalej w drogę. Skupiałem się tylko na materiałach budowlanych i narzędziach. Jedzenia w bazie miałem bardzo dużo. Wypakowałem wszystkie rzeczy do furgonetki i miałem w planach jeszcze rozejrzeć się po okolicy. I od razu za winkla wybiegła na mnie horda. Spacerowanie sobie na luzie po okolicy to nie jest dobry pomysł. Trzeba być na maksa ostrożnym. W następnej kolejności chciałem pojechać do sklepu z narzędziami. Dlatego pojechałem w przeciwnym kierunku, żeby odciągnąć tą hordę. Udało się, ale jazda samochodem zawsze przyciągnie jakieś zombiaki. Od razu po zaparkowaniu byłem zmuszony do walki. Napatoczyła się całkiem duża grupka nieumarłych. Od machania bronią przez sześć dni nabrałem całkiem niezłej krzepy. Moje ciosy zadawały coraz więcej obrażeń. Zabrałem swoją torbę i ruszyłem do sklepu z narzędziami. W budynku na szczęście było bezpiecznie. Zacząłem zbierać wszystkie materiały i narzędzia, które przydadzą mi się do ulepszenia mojej bazy. Było tego całkiem sporo. Czułem się trochę jak dziecko w sklepie z zabawkami. Przed apokalipsą nie stać mnie było na takie fajne narzędzia. Nie starczyło mi miejsca w moich plecakach. Musiałem podjechać tam furgonetką. Zaparkowałem centralnie przed drzwiami, żeby łatwo było mi wynosić wszystkie rzeczy. Praktycznie zabrałem wszystko z półek. Zabrakło mi miejsca na mojej pace. Aż musiałem upychać rzeczy w kabinie kierowcy. Od wczoraj pamiętałem o tej małej cysternie, która stała tam na parkingu. Niestety ktoś ją ustawił tył naprzód, a ja nie miałem siły jej przestawić gołymi rękoma. Dwoiłem się i troiłem, żeby jakoś zaczepić ją do furgonetki. Po kilkudziesięciu minutach męczarni stwierdziłem, że najprościej będzie rozwalić płot i normalnie podjechać pod cysternę od właściwej strony. Narzędzia ze sklepu budowlanego od razu mi się przydały.
Ta cała misja z rozwaleniem płotu na maksa poprawiła mi humor. Moja kreatywność wykraczała poza skalę. Teraz wystarczyło znaleźć stację benzynową i zatankować tą cysternę do pełna. Okazało się, że stacja benzynowa była po drugiej stronie ulicy. Miałem szczęście. Podjechałem sobie na spokojnie pod dystrybutor i jakoś zacząłem robić się bardzo śpiący i zmęczony. Chyba w tym aucie się nie wyspałem. Była szesnasta pięćdziesiąt, a moje oczy już odmawiały posłuszeństwa. Na dodatek z każdej strony zaczęły nadchodzić zombiaki. Jako że dopadło mnie zmęczenie, nie było opcji, że ja mam szansę walczyć z tą hordą. Moje ciosy praktycznie nie zadawały żadnych obrażeń. Na pozór spokojny poranek przerodził się w piekło. Musiałem jakoś kombinować, żeby zdobyć to paliwo. W panice przeskoczyłem przez płot, zostawiając swoją torbę z narzędziami. Myślałem, że zombiaki pójdą drugą stroną płotu i zabiorę sobie tą torbę. I przez moją pomyłkę prawie mnie dopadły. Kolejnym pomysłem na zgubienie hordy było wejście do sklepu z narzędziami. Były tam podwójne metalowe drzwi. To na sto procent ich zatrzymało. W nagrodę, że zgubiłem tamtą hordę, wypiłem sobie karton mleka. Ale musiałem jakoś pomyśleć o tej torbie, którą zostawiłem. I o zombiakach, które zostały na tej stacji benzynowej. Na szczęście nie było ich za dużo. Chodziły małymi grupkami i po kolei je wykańczałem. Zmęczenie coraz bardziej doskwierało. Przez ten spadek sił musiałem rezygnować z walki z zombiakami. Zabiłem tyle zombiaków, że solidna metalowa gazrurka zaczęła się niszczyć. Cysternę tankowałem aż do wieczora. Zalanie jej aż do pełna zajęło mi prawie dwie godziny. Oczywiście przy okazji zatankowałem też moją furgonetkę do pełna. I nie wiem, co mnie podkusiło, ale pośród tej rozlanej benzyny zapaliłem sobie papierosa. Totalnie nie zwróciłem uwagi na to, że wystarczy jedna iskra i wszystko wyleci w powietrze. Na szczęście nic nie wysadziłem i w spokoju mogłem przeszukać jeszcze stację benzynową. Zjadłem kolację, zabrałem zapasy papierosów i wody i ruszyłem po torbę, którą zostawiłem przy płocie. Na maksa się ucieszyłem, jak zobaczyłem, że nie ma tam żadnej hordy. I przy okazji wytrzeźwiałem. Ręce zaczęły mi się trząść. Zabicie tego jednego zombiaka, który pilnował torby, to był lekki problem. Ale jakoś się udało, zabrałem torbę i szybko stamtąd czmychłem. Oczywiście po drodze popijałem sobie flaszkę.
Nie mogę schodzić z bomby. Wróciłem na stację benzynową, siadłem do furgonetki i odjechałem w kierunku domu. Całej tej wyprawie po zapasy daję piątkę z plusem. Ucieszony włączyłem sobie radio. Ale rzeczy, jakie usłyszałem w radiu, starły mi uśmiech z mojej twarzy. W radiu był wywiad z jakimś człowiekiem o imieniu Dany. Opowiadał o tym, jak się przenosi zarażenie oraz opowiedział historię o tym, że jego siostra udała się do West Point i na miejscu zobaczyła, że dosłownie wszyscy ludzie się przemienili. Nie było tam żywej duszy. Dojechałem do domu o dwudziestej trzeciej trzydzieści. Nie wiem dlaczego, ale przestałem być śpiący. Pewnie przez tą straszną audycję radiową. Przywitałem się z moim krasnalem i wybiła północ. Dzień następny, dzień siódmy. Nie mogłem zasnąć, więc od razu zacząłem segregować rzeczy, które znalazłem w mieście. Szykowała się pracowita noc. Furgonetka była załadowana do pełna. Rozpakowanie jej to był wyczyn. Jak poukładałem rzeczy pierwszej potrzeby, to zabrałem się za barykadowanie okien. Szczęście w nieszczęściu, ale nie miałem żadnych sąsiadów. Nikt nie zgłosi na policję zakłócanie ciszy nocnej. Mogłem przybijać gwoździe do woli. W sypialni zabarykadowałem okno od góry do dołu. Nie chciałem, żeby jakiś zombiak mi wbił do sypialni podczas spania. Ta myśl mnie przerażała. Wyszedłem na dwór i przywitały mnie promienie słońca. Nie wiem czemu, ale nadal nie byłem śpiący. Była piąta czterdzieści. W szopie blisko mojego pola poukładałem wszystkie nasiona i wszystkie narzędzia, które przydadzą się w ogrodnictwie. Miałem bardzo duży zapas nasion. Nie pozostawało mi nic innego, jak wziąć się do roboty i to wszystko zasadzić. W garażu obok mojej chaty poukładałem wszystkie narzędzia budowlane, narzędzia do mechaniki samochodowej i materiały. Po powrocie do domu od razu zjadłem śniadanie. Na zegarach pokazała się dziesiąta. Cały wczorajszy dzień i nieprzespana noc dały o sobie znak. Nagle runęło na mnie potworne zmęczenie. Żeby nie popsuć sobie zegaru biologicznego, postanowiłem, że zamiast pójść spać, cały dzień będę oglądał telewizję i kształcił swoje umiejętności, czytając książki. Akurat w telewizji leciał fajny program o gotowaniu. Gdy przeglądałem na spokojnie książki, Program o gotowaniu się skończył i przełączyłem na stację z wiadomościami. Ledwo zaczęły się wiadomości i od razu prowadzący przeszedł do tematu apokalipsy w mojej okolicy. Okazało się, że wojsko nie było w stanie utrzymać tutaj porządku. Zarażeni przedostali się przez barykady i spanikowani żołnierze zaczęli zabijać niewinnych ludzi w obozach, w obawie przed tym, że będą rozprzestrzeniać chorobę. Krzątałem się po domu, rozmyślając o tej całej sytuacji. Wiedziałem, że od tej pory muszę unikać wojska. Nie można im ufać, zabijają niewinnych ludzi. Jako że chciałem sobie zbudować bezpieczne schronienie, postanowiłem przeczytać książkę o stolarstwie oraz kilka czasopism o elektryce i inżynierstwie. Dowiedziałem się wielu ciekawych rzeczy. I w końcu nadeszła noc. Osuwając się ze zmęczenia po ścianach, poszedłem się umyć. Położyłem się na łóżko i w sekundę zasnąłem. Nie nastawiałem sobie żadnego budzika. Chciałem się porządnie wyspać. Obudziłem się w ciemnej sypialni. Przez zabarykadowane okno nie dociera tu żadne światło. Obudziłem się na solidnym kacu. O siódmej pięćdziesiąt. Szybko pobiegłem do lodówki po jakiś zimny alkohol. Nie wiem, czy kiedykolwiek uda mi się wyjść z nałogu. Alkoholikiem jestem, odkąd pamiętam. Zapaliłem sobie papierosa, rozmyślając o tym, co ja będę dzisiaj robił. Wyszedłem na dwór. Przywitała mnie całkiem paskudna pogoda. I mój krasnal Grimson. Postanowiłem, że zajmę się trochę ogródkiem. Do miasta na razie nie miałem ochoty wyjeżdżać. Wziąłem ze sobą szpadelkę i zacząłem kopać grządki. Na ogrodnictwie praktycznie w ogóle się nie znałem. Ale no nie miałem wyboru, musiałem się nauczyć. Na szczęście w chacie miałem kilka fajnych książek o ogrodnictwie. Trochę teorii, trochę praktyki i coś czułem, że będzie ze mnie niesamowity ogrodnik. Przekopałem prawie połowę pola i poszedłem zjeść do domu śniadanie. Odpaliłem sobie jakiś program edukacyjny w telewizji i czekając na to, aż śniadanie mi się ułoży i wrócę z powrotem do roboty, zacząłem czytać książkę o uprawie roślin. Przyswajanie wiedzy szło mi całkiem dobrze. To były podstawy. Po krótkim odpoczynku wróciłem z powrotem do pracy, z powrotem do mojego ogródka. I podczas gdy spokojnie sadziłem sobie nasiona ziemniaków, w oddali usłyszałem bardzo głośny helikopter. Helikopter wojskowy. Leciał bardzo nisko i robił bardzo dużo hałasu. Był tutaj gdzieś w pobliżu. Bałem się o to, że mnie zabiją. Uciekłem do domu. Szybko zgasiłem wszystkie światła. Wiedziałem, że dźwięk tego głośnego helikoptera na sto procent przyciągnie tu hordy zombiaków. Wiedziałem, że to będzie ciężka noc. Miałem nadzieję, że mnie nie zauważył. Miałem nadzieję, że stąd odleci i wrócę do mojego spokojnego, postapokaliptycznego życia.
Usiadłem sobie bezszelestnie w rogu sypialni i zapaliłem papierosa. Jak na złość ten helikopter krążył tutaj w okolicy. Z nudów zacząłem czytać moją książkę o ogrodnictwie. W sumie idealny moment na to, żeby połapać trochę wiedzy. W końcu nie miałem nic lepszego do roboty. szesnasta czterdzieści. Helikopter gdzieś odleciał daleko. Słyszałem, że na podwórku krzątają się jakieś zombiaki. Wyszedłem po cicho z sypialni, rozejrzałem się po domu i najciszej jak się da, skradając się, udałem się do tylnego wyjścia. Przed wyjściem na zewnątrz dla odwagi wypiłem sobie jeszcze trochę bourbonu. Wyglądając przez szybkę zauważyłem tylko dwa zombiaki na moim polu. Mogłem spokojnie wyjść z chaty. Kilka kroków dalej i się okazało, że ja nie jestem tu bezpieczny. Obok mojego domu była całkiem duża grupa zombiaków. Nie pozostawało mi nic innego, jak oczyścić ten cały teren. Skrupulatnie zacząłem rozwalać im głowy. Nie mogłem zostawić tych wszystkich zapasów i nie mogłem pozwolić, żeby cała praca, jaką włożyłem w ten dom, poszła na marne. Helikopter przyciągnął tu wszystkie zombiaki z okolicy. Po tym wyjeździe do miasta po zapasy byłem dobrze wytrenowany w walce. Ale kondycja zaczęła mi odmawiać posłuszeństwa. Coraz ciężej nabierało mi się powietrza do płuc. Machanie ciężkim kilofem dawało się we znaki. Na szczęście, gdy już przyszło najgorsze zmęczenie, dobijałem ostatnie grupki zombiaków. Przestałem się bać i wiedziałem, że bezproblemowo dam sobie radę z resztą. Starałem się wszystkie zombiaki wyprowadzać jak najdalej od mojej bazy, żeby nie zabrudzić sobie mojego podwórka rozkładającymi się ciałami. Ostatnia grupka zombiaków blisko mojego domu. Już było za ciemno i byłem za bardzo zmęczony, żeby zająć się resztą zombiaków w okolicy. Od razu po powrocie do domu zmyłem z siebie krew zombiaków. Miałem ją dosłownie wszędzie. Po dokładnym praniu i dokładnej kąpieli udałem się do łóżka. Zasnąłem w oczekiwaniu na kolejny dzień.